Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku Skorpiona na miesiąc listopad. Wszystkiego dobrego dla moich drogich Skorpionów. Jest to czas Waszych urodzin, zatem mam nadzieję, że same piękne energie dla Was się pojawią. Jednak pamiętajmy, że ten czas urodzinowy, no właśnie, tutaj najczęściej pojawiają się takie energie transformacji. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie u Was, zatem zaczynam z ogłoszeń. Na kanale miłosnym już nie tworzę, ale możecie u mnie zamawiać prywatnie rozkłady partnerskie, takie, które realizowałam na kanale Love Nemoon Tarot. Możecie sobie tam jeszcze zajrzeć, bo ja nie usunęłam tego kanału, ale on już jest nieaktywny. To co? Zaczynamy. Talia Dreamkeepers Tarot. Taka trochę mroczna, taka, zobaczycie. Już używałam ją kilka razy, także niektórzy może już znają. Skorpion, miesiąc listopad. 9 mieczy, cesarzowa, 5 denarów. Tu są jakieś braki. Albo kobieta czuje się wybrakowana w pewnej strefie, niezadowolona, albo ktoś, kto związany jest z kobietą, może czuć, że czegoś tutaj brakuje, jakiś stres wokół tego jest. To jest przełożenie. Ja zawsze mówię, jeżeli coś się tutaj zarysuje konkretnie, ale przechodzimy do rzeczy. Główna sprawa dla Skorpiona w miesiącu listopadzie. Karta kochanków, czyli relacje wychodzą od razu na pierwszy plan. Co jest waszym wyzwaniem? Mag. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Cesarzowa, widzicie, zaraz powtarzają się karty. Jest ta kobieta. Czego będzie mniej? Co odchodzi? Trójka buław. Czego będzie zatem więcej? Co nadchodzi do Was w listopadzie? Kapłan. Wasze dążenia, co w Waszej głowie? Paź buław. Wasze nastawienie, drogie skorpiony. Odwrócona gwiazda. Co w otoczeniu w takim razie? Wszechświat. Sporo wielkich arkan. W ogóle nie dziwi mnie, że jest wszechświat. To jest ostatnia karta w tarocie mówiąca o domknięciu cyklu. A pamiętajcie, że z dniem urodzin wchodzicie w nowy cykl osobisty numerologiczny. A czego nie widzicie, co macie wiedzieć? Królowa denarów. I rezultat dla Was.
Rydwan. Sporo wielkich arkan jest, bo mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To jest dużo. Ciekawe to jest, bo ja mam takie dziwne odczucie, jakby tutaj ktoś był bardzo niezadowolony ze swojej relacji i potrzebowałby trochę rozrywki, szczególnie jeżeli mówię do osób, które spotykają się z kobietami i szukałby drugiego frontu. Trochę tak to wygląda. Dziewiątka denarów w tle. Ja biorę drugą talię zaraz i dopytujemy na bieżąco. Jeśli chodzi o znaki, zaraz Wam powiem, co Wam się tutaj pojawiło, tylko rozłożymy szerzej te karty, żeby było miejsce na dopytanie. U podstawy byk waga, na wyzwaniu bliźnięta panna, w samym centrum bliźnięta. W rezultacie czytania jest rak, co nadchodzi byk, wasze nastawienie wodnik tutaj raczej niezbyt pozytywnie. W otoczeniu wszechświat, to są znaki stałe, lew, byk, skorpion, wodnik. Czego nie dostrzegasz, co masz wiedzieć, koziorożec. I w waszej głowie paść buław to może być baran. Szukam talii. Okej, może być ta. Oj. I przechodzimy do rzeczy. Jeżeli patrzymy na centrum i główną sprawę, to widzę, że tutaj są decyzje wobec pewnych osób. Wydaje mi się, że tu chodzi o związki, decyzje wobec kobiet albo kobiety decydujące. Zobaczmy, o co chodzi z kartą kochanków. Karta kochanków jest kartą relacji, zdecydowanie, różnic, które należałoby pogodzić i zrozumieć, ale to są też decyzje, czy się zobowiązuję, czy z tego zobowiązania wychodzę. I jest dwójka denarów. Może być też tak, że tutaj Skorpion nie chce rezygnować ani z jednej, ani z drugiej osoby. Może być i tak. Natomiast tu jest dwójka denarów mówi o zawieszeniu decyzji, o tym, że ja nie mogę się zdecydować, czy ja tutaj zostanę z tą osobą, czy nie, czy ja chcę z nią być, czy nie, czy ja zawiążę tę współpracę, czy nie. I to będzie dylemat, to jest główna sprawa. To, co może Wam tutaj pomóc lub przeszkodzić, to jest mag. Mag działa dla siebie. Mag jest osobą, która kreuje swój własny los. On wybiera własny los. Zatem tutaj należałoby wziąć pod uwagę swoje intencje, jest ósemka buław, czyli wy dobrze wiecie, czego chcecie. Bo karta maga na wyzwaniu mówi, ty musisz sam stwierdzić, czego potrzebujesz, ale ty już wiesz, ty to masz wewnętrznie. Ósemka buław pokazuje, że teraz wystarczy tylko zacząć działać. Zatem na wyzwaniu macie jednak podjęcie decyzji, przejęcie kontroli nad własnym losem. To jest to, co jest wyzwaniem i pójście do przodu, zadecydowanie. Bo widać, że jesteście w takiej sytuacji, gdzie trochę wóz albo przewóz, ale my nie wiemy, my zatrzymujemy się tak, jak długo się da i nie podejmujemy decyzji. Dlaczego tak jest? Bo macie kartę gwiazdy w odwrocie, więc ja podejrzewam, że wy czujecie, że żadna z opcji nie jest dobra, a tu się taki pesymizm trochę wkrada.
Co ja zrobię? To jest beznadziejne, to mi się nie podoba, zatem co z tą gwiazdą odwróconą? To jest takie też poczucie pogrzebanej nadziei, oszukanej nadziei, czy poczucie, że ja bym chciał robić coś, co nie jest dla mnie, tak? Że teraz widzę, że to nie działa, jakby miało. I jest trójka denarów. No jeżeli chodzi o relacje trójkowe, to ja mam wrażenie, że Skorpion nie chce rezygnować z żadnej ze stron. Skorpion trochę chciałby zjeść ciastko i mieć ciastko, albo nie umie podjąć decyzji. Wydaje mi się, że też na Waszą decyzję ma wpływ inna osoba lub inne osoby w ogóle. A dziewiątka denarów w tle, to jest ta karta, która nam się pojawiła tutaj, pokazuje, że Wy macie jakby działać dla swojego dobra, szczególnie materialnego, ale tutaj Wasze potrzeby mają być tymi najważniejszymi. Tylko że Wy, Skorpiony, jakby bierzecie inne osoby pod uwagę. To tak jakbyście czuli, że nie jesteście całością, tylko musicie mieć drugą połowę. Albo że nie dam rady czegoś zrobić sam, musimy to zrobić razem. Albo ja nigdy nie będę szczęśliwy sam, muszę być z kimś. A całe Wasze wyzwanie jest obok tego, dowiedz się, kim Ty jesteś, czego Ty pragniesz i pójdź w tym kierunku. Nie zastanawiaj się, co inni by zrobili, jak tutaj zrobić, żeby z innymi w tym działać. A mi się pokazuje, że Wy bardzo chcecie albo działam z innymi, albo nie działam w ogóle. Tak jakbyście nie mieli nadziei, że sobie sami poradzicie. Cesarzowa jest przyczyną tego. To może być chęć rozwoju u kobiet, chęć odkrycia swojej kobiecości na maksa, wykorzystanie swojego potencjału. Ale jest dziewiątka mieczy, więc kobiety się stresują z jakiegoś powodu. I kobiety mogą mieć takie poczucie, że właśnie ich energia usycha. Nic dziwnego, tak się dzieje, kiedy się opieramy o innych ludzi i to jeszcze niekoniecznie dobrych dla nas. Natomiast powiedziałabym dla osób, dla mężczyzn, jakaś kobieta tutaj jest przyczyną tego, co się dzieje. Stres wokół kobiety, relacja z kobietą. Trójka buław odchodzi do przeszłości. To jest karta, która mówi, ja widzę przyszłość i ona się zapowiada w dobrych barwach. Ja mam wrażenie, że wy już tej przyszłości nie widzicie w tych dobrych barwach. To jest też karta, która mówi, że pewne plany się zrealizowały i co dalej. Stoję i nie wiem, czy ja tego w ogóle chcę. Trójka buław będzie też kartą, no, trójkątu dla niektórych, no nie mam wątpliwości. Natomiast znowu jakby czekam na sygnał z otoczenia. Znowu coś tutaj nie wychodzi to ze mnie, tylko co się dzieje w otoczeniu. Jest dziewiątka kielichów. Zatem ja bym powiedziała, że takie ogólne zadowolenie z tego, w którą stronę posuwa się moje życie, odchodzi do przeszłości. I teraz jest taki dylemat, czy ja chcę być z tą osobą, czy nie, czy ja chcę być w tej relacji, czy nie. Może być też tak, że niektórzy w ogóle nie potrafią postawić, przepraszam, na siebie i pójść w swoim kierunku. Bo tutaj ktoś się uwalnia z relacji, w ogóle bym się nie zdziwiła, gdyby to był wodnik, ale Skorpion tutaj na upartego będzie chciał tkwić i może jednak tracicie czas. Karty pokazują, że cała ta relacja, to, że ona nie wyszła, ma Was nauczyć takiego stawiania na siebie, podejmowania zdrowej decyzji dla siebie i pójścia do przodu. Paź buław w Waszej głowie pokazuje, że Wy macie ochotę na coś nowego, że tutaj jest jakiś entuzjazm, chyba że macie dzieci z kimś i bierzecie to pod uwagę. O co tu chodzi?
Królowa Mieczy. Widzicie, nie myliłam się. Ten mag zawsze wie, czego chce. I Wy też wiecie wewnętrznie, tylko z jakiegoś powodu strasznie bierzecie pod uwagę inne osoby. Nie róbcie tego. Królowa Mieczy działa niezależnie dla siebie. Ona wie, czego chce, ona wie, w którą stronę w życiu idzie. Paź buław to jest to działanie. Wydaje mi się, że brakuje Wam trochę ekscytacji, ale też pokazuje się, że droga, którą byście może chcieli wybrać, która mogłaby wnieść jakieś zadowolenie w Wasze życie, wymaga odważnej decyzji i niezależności. I znowu się rozbijamy o to, że musielibyście jakby polegać zupełnie na sobie. Skorpion jest najsilniejszym znakiem, jakiego znam, więc nie wiem, skąd tutaj właśnie takie opieranie się o inne osoby, że ja sam to nie chcę, nie dam rady. I teraz tak, nadchodzi kapłan i kapłan może mówić tutaj o takiej sytuacji, w której to, co się dzieje, ma się zadzieć, żebyście się czegoś nauczyli. Nauczyli być może polegać na sobie, nauczyli być może nie szukać szczęścia poza sobą. To jest jakaś wiedza, która może zostać zyskana poprzez tę sytuację, taka wiedza życiowa, duchowa o sobie, o otoczeniu. To może być osoba niedostępna, tak? Czyli Skorpion z jakiegoś powodu usilnie próbuje inwestować w relacje, gdzie osoba nie jest dostępna dla Was. O co chodzi z tym kapłanem? Jest cesarz. W ogóle bym się nie zdziwiła. Słuchajcie, cesarz i kapłan to są... No cesarz to głowa państwa, ale tak naprawdę Kościół jest głową wszystkiego, nie? Zatem tutaj znowu mam wrażenie, że Wasza uwaga może być przekierowana na jakiegoś mężczyznę, na inną osobę, tak? Czy mężczyzna, który chce udowadniać swoją siłę kobiecie. Nie, nie, nie. Wy musicie tylko sobie coś udowodnić maksymalnie, nie innym. Natomiast to jest olbrzymia potęga. Jeżeli wy wchodzicie w energię kapłana i cesarza, cesarz to jest ten, który działa. On zaprowadza z chaosu porządek, a skąd zna zasady? Gdzie są wytyczne? Kapłan decyduje o tym, jakie są wartości. Więc wy macie być tak naprawdę swoim krytykiem, wy macie być panem swojego losu, wy macie zdecydować, w którą stronę zmierzacie, co jest dla was, według waszych wartości, niezależnie. I to wy macie absolutny wpływ na własne życie. No. W otoczeniu jest wszechświat, zatem tutaj być może jakaś relacja się kończy, jakiś etap się kończy. To jest też karta możliwości, wy macie szansę na spełnienie. Jest as kielichów, widzicie, jest karta końca i nowego początku, tylko tutaj należałoby zaufać sobie. To jest karta as kielichów, szukaj inspiracji wewnętrznie, otwórz się na swoje własne uczucia, zastanów się, co jest twoją pasją, realizuj to. Masz szansę na spełnienie indywidualne. A wasza uwaga przekierowana na tym, co beznadziejne, bo w trójce denarów my chcemy z innymi, z kartą kochanków my chcemy z innymi działać i robimy wszystko, żeby nie działać w pojedynkę. A wy macie być zespołem, wasza głowa myśli, wasze ciało wykonuje, czyli tak naprawdę umiejętność polegania na sobie. Królowa denarów, czego nie dostrzegasz, co masz wiedzieć? Wydaje mi się, że Skorpion nie docenia swojej i nie dostrzega swojej wartości, bo Królowa denarów jest taką kartą, która wręcz woła: ceń siebie. Zobacz, ile masz talentów, ile masz zasobów, jak piękną osobą jesteś wewnętrznie i zewnętrznie. Tutaj jakaś kobieta też, matka, żona, siostra, szczególnie kobieta wokół rodziny może mieć jakiś wpływ na tę sytuację, ale być może w ogóle kobieta ma wpływ na tę sytuację. A tak jak powiedziałam, wy te wpływy musicie odzyskać. No jest piątka kielichów, więc tu jest taki płacz nad rozlanym mlekiem. Ale słuchajcie, ja też w ogóle mam takie wrażenie w tym czytaniu, że wy się tak za kimś oglądacie i oglądacie, a tutaj ktoś inny za wami wzdycha. Jest jakaś osoba w waszym otoczeniu, podejrzewam, kobieta, która za wami tęskni, która by tutaj chętnie z wami w jakąś spółkę weszła, tylko że wy jej nie bierzecie pod uwagę, bo wy jesteście zafiksowani na inną osobę. Jeżeli tutaj jakaś kobieta wam coś proponuje w tym miesiącu i ten stres wynika z tego, że wy nie wiecie, czy warto w to wejść, czy nie, to ja mam ewidentną informację, że ona chce dobrze, ale wy jesteście w stanie sami zrealizować. Wy macie robić rzeczy dla siebie w tym miesiącu, a nie dla innych osób. To jest ważne. Natomiast jeżeli ktoś wam chce pomóc, czemu nie? Ale nie róbcie rzeczy ze względu na innych lub dla innych. W rezultacie mamy kartę Rydwanu. I to jest karta, która mówi, masz szansę z kimś się dogadać, możecie spojrzeć w tę samą stronę, możecie mieć wspólny cel i sprawy w ogóle ruszają tutaj do przodu. Co obok tego? Jest dziesiątka buław. Zatem ja widzę tak. Skorpionie drogi, jeżeli będziesz chciał sam sobie poradzić, to sobie poradzisz, bo jesteś i cesarzem, i kapłanem. Dasz radę. Będzie ciężko, ale ruszysz do przodu, wiesz czego chcesz, zrealizujesz, będzie efekt, masz szansę na spełnienie, nie mam wątpliwości. Jeżeli wzdychasz za kimś z przeszłości i nie podoba Ci się, albo uważasz, że bez tej osoby sobie nie poradzisz, bzdura. Twoja niezależność jest najważniejsza, idź w stronę niezależności. Ty masz ją odzyskać w tym miesiącu. Ale niezależność możesz też odzyskać poprzez zaangażowanie jakiejś osoby w daną sprawę, ale tylko po to, żeby czerpać, tak? Żeby Cię odciążyła z pewnych obowiązków, bo możecie pracować na wspólny sukces. Może być też tak, że Wy unikacie właśnie zobowiązania. Nie, że chcecie, ale że unikacie, bo Wam dobrze w pojedynkę i tutaj chcecie zadziałać sami, ale to, co robicie, może z trójką denarów przewyższyć Wasze pojedyncze zdolności. I tutaj stres, że nie wyjdzie. Wtedy warto wziąć pod uwagę tę osobę, która Wam chce pomóc lub zaangażować się w to, bo ona Was odciąży i sprawy pójdą do przodu. Tak czy inaczej, Wy macie stawiać na swój dobrostan, czyli dobieram sobie takie osoby, które pomogą mi osiągnąć mój cel, a nie, że ja się skupiam na celu innych osób i tylko będę tutaj wzdychać do innych i pomagać im osiągać cele. Nie, nie, nie. W tym miesiącu Wy jesteście najważniejsi. Dobra, to co? Wyciągam dla Was radę. Ogólna wskazówka dla osób spod znaku Skorpiona.
Ogólna wskazówka dla Was. Czwórka buław odwrócona. Słuchajcie, czwórka buław w pozycji prostej jest kartą, która właśnie mówi o rodzinie, o bezpieczeństwie, o tym, że mamy ten dom i że działamy razem. Ale czwórka buław odwrócona mówi, nie rób nic ze względu na inne osoby kosztem siebie. Jeżeli nie czujesz się szczęśliwy w związku, w domu, w którym jesteś, to być może to jest czas, żeby postawić na swoje potrzeby. Czwórka buław to jest też taka karta, która zawsze symbolizuje lojalną osobę, która wytrwa w związku na dobre i na złe. Natomiast odwrócona karta czwórki buław pokazuje, że tutaj możemy próbować nawet rezygnować ze swoich potrzeb, żeby ratować związek czy relacje. Nie, nie róbcie tego. Wy macie być najważniejsi w tym miesiącu, bez dwóch zdań. No, także tutaj ta wasza indywidualność będzie najważniejsza, a nie my w grupie. To tyle. Wszystkiego dobrego.